Słuchajcie, a dzisiaj sprawdzimy, czy uczestnicy wiedzą, do czego służą niektóre narzędzia, które mają w swoich skrzyneczkach. Zapraszam. O, zamknął się. Teraz tak. Sprawdzimy, czy uczestnicy wiedzą, do czego służy takie coś. Są to szczypce do łączenia profili do karton gipsu. To wszystko wszyscy na pewno będą wiedzieli, o co tutaj chodzi. Próbnik elektryczny. I trzecią rzeczą to jest taki wzornik. Składa się to z takich różnego rodzaju listków. Bierzemy sobie coś takiego, słuchajcie, dosuwamy, odrysowujemy, wycinamy i mamy idealny kształt. Fajne jest to, jak mamy przykładowo rurę w domu jakąś. Idzie nam jakaś rura, coś takiego. Chcemy ładnie dociąć ten panel. Słuchajcie, dosuwamy to i mamy już łuk, jaki tu nam dochodzi. Okay. A teraz idziemy sprawdzić wiedzę uczestników. O, dzień dobry dziewczynko, zapraszam tutaj, chodź. Aguś, zapraszam tu dzieciaku. 3 minuty mam. Marta! Szybko, Martunia, minutę.
Kurwa, pół minuty.
Ja cię... Dobra, mam tutaj 3 narzędzia, powiedz mi, do czego one służą.
No, raz, dwa, trzy.
Proszę bardzo. Do czego to służy?
To
To wygląda jak...
No, do czego służy <laughs> bardziej?
Nie, nie wiem dlaczego.
To nie jest termometr do mierzenia temperatury pod pachą.
Nie, to jest tester, bo jest napisany test.
Termometr.
Termometr, tak jest, bardzo dobrze zdał pan egzamin, dziękuję bardzo.
jakiś woltomierz czy coś.
No dobra, coś takiego jest trafione. Tester prądu, czyli nie zgadłaś.
No to
Który?
No to jest prąd.
sprawdza prąd. Czy jest.
Wszystko na ten temat, dziękuję. Powiedz mi, do czego to służy? Proszę wziąć do ręki, sprawdzić.
Do otwierania słoików.
No do obcinania czegoś, nie?
Nie. Okej. Boże, to jest do otwierania słoików. A jak się otwiera ten słoik?
A skąd mam wiedzieć?
No na budowie trzeba się żywić, Wiesiu!
Nie jest przypadkiem nitownica? Nabijania nitów?
Nie!
To jest jakaś dziurkownica.
Albo nitownica, nie wiem.
No coś się tu wkłada, jakiś tam, jakiś, nie wiem, kabel, coś.
Dwa profile do karton gipsu i się je zagniata.
No, robi dziurkę.
Proszę bardzo powiedzieć mi, co to jest to?
To też może do płyty GK.
Tu możemy sobie nadawać kształt.
A co z tym robimy w płycie GK?
Nie mam czasu, pół minuty minęło. Na razie, pa.
Dziękuję.
I później go przenosić.
Bingo, trafione. Dokładnie tak.
To zapamiętuję, wiem, że zapamiętuję kształt. I potem jest do odcięcia na przykład kafli.
Bardzo dobrze. Cezary, jesteś za?
Tak. Jakieś te, jakbyś miał, nie wiem, kabel na przykład idzie czy coś, to ci zostawia szczelinę takiś.
Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Zdaliście quiz na...
A nagrody?
Nagrodą będzie uścisk dłoni kierownika. Zapraszam. Dziękuję.
Tak.
Dziękuję.